Cześć, z tej strony Gaks. W tym filmie powiem wam nowe informacje co do piłkar oraz moje przewidywania co do daty ich wyjścia. Także polecam oglądać do końca. Okej, więc piłkary były w sklepie bardzo dawno i w moim poprzednim filmie mówiłem, że będą one 11 lipca. Niestety się myliłem. Mamy sierpień i każdy myślał, że skoro wczoraj oraz przedwczoraj były rozgrywane mecze Ligi Mistrzów, to piłkary powrócą z tej okazji. Niestety jednak Epic Games uznało, że wypuszczą je kiedy indziej. Na szczęście raczej wiadomo, kiedy planują je wypuścić. Skoro piłkary wyszły w 2018 roku z okazji Mistrzostw Świata, a potem powracały z okazji różnych wydarzeń piłkarskich, zazwyczaj tych dużych, i nie wróciły na powrót Ligi Mistrzów, to Epic Games najprawdopodobniej uznało, że powrót 1/8 finału nie jest aż tak ważny, co na przykład finał. Finał Ligi Mistrzów odbędzie się 23 sierpnia i to wtedy na 99% będzie piłkara. W moim poprzednim filmie mówiłem, że powróci albo 11 lipca, albo 25 sierpnia, więc pomyliłem się o 2 dni. W każdym razie moim zdaniem to już niemalże pewne, że 23 sierpnia to data, na którą wszyscy, którzy chcą kupić piłkarskie skiny, powinni czekać. Okej, to był krótki film, ale to by było już na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba, jeżeli jeszcze go nie daliście. To są osoby, które napisały hashtag 500 pod poprzednim filmem. Wyświetlają wam się teraz na ekranie. Jeżeli ty chcesz znaleźć się w następnym filmie, napisz hashtag epicko, a ja cię w nim umieszczę. Do zobaczenia. W środę będzie coś specjalnego. Cześć!